Kilka miesięcy spotkań z terapeutą środowiskowym zespołu leczenia środowiskowego sprawiło, że zacząłem dbać o leki, wizyty i spotkania terapeutyczne. Zaakceptowałem, no może jeszcze nie do końca, to, że miałem kryzys psychiczny. Wiele się nauczyłem, ale też z wieloma sprawami codziennymi trudno było mi sobie poradzić. W domu udawało mi się realizować większość obowiązków. Zacząłem dbać o swój wygląd, o wygląd mieszkania. Jako tako, brakowało mi energii i motywacji. Zdobyłem też się na to, żeby samodzielnie wychodzić z domu. Sukces. Duży krok na szczyt. Przestała być to dla mnie trudność nie do pokonania, jednak cały czas miałem poczucie braku wystarczającej swobody.
Przy przyjęciu do oddziału dziennego prosimy osoby w kryzysie w zdrowiu psychicznym, aby zgłosiły się z dowodem tożsamości ze zdjęciem oraz z posiadaną aktualnie w domu dokumentacją medyczną leczenia, leczenia problemów w zdrowiu psychicznym, aby lekarz psychiatra pracujący w oddziale dziennym mógł zapoznać się z tą dokumentacją też i, i właściwie podejmować decyzje terapeutyczne, lecznicze czy rehabilitacyjne. Aby uzyskać informacje o funkcjonujących w, w danym terenie oddziale dziennym, najlepiej zapytać jest o to lekarza psychiatrę, który aktualnie prowadzi leczenie. Osoba w kryzysie w zdrowiu psychicznym, która nie rozpoczęła tego leczenia, może o to zapytać na pierwszej wizycie, może również zapytać o to lekarza rodzinnego. Zachęcamy także do, do zdobycia takich informacji w internecie. Na stronie Narodowego Funduszu Zdrowia w zakładce Gdzie się leczyć można takie informacje uzyskać.
Jak udało mi się ustalić podczas spotkań z terapeutką środowiskową, trudne było jeszcze dla mnie korzystanie z mojej pamięci, szybkiego, sprawnego myślenia. Dokuczał mi zbyt niski poziom koncentracji i uwagi. Te funkcje wymagały jeszcze pracy mojej pod okiem specjalistów. By określić te trudności, terapeutka używała często pojęcia procesy lub funkcje poznawcze. Terapeutka namawiała mnie na terapię na oddziale dziennym. Nie od razu udało jej się namówić mnie na podążanie tą drogą, chociaż wydawało mi się, że to będzie dla mnie prostsze. Może warto spróbować. Po coś te oddziały pewnie są. Może coś jeszcze powinienem dla siebie zrobić, nim wrócę do dawnych obowiązków.
Terapia w oddziale dziennym w znaczącej mierze oparta jest na zróżnicowanych formach terapii grupowej. Staramy się tak dobrać program terapeutyczny, aby oferował on możliwie jak najszerszy panel wszelkich oddziaływań terapeutycznych i rehabilitacyjnych, które mogą pomóc pacjentowi powrócić do aktywnego funkcjonowania w społeczeństwie. Terapia w oddziale dziennym ma charakter ustrukturalizowany. Staramy się, aby zajęcia terapeutyczne połączone były pewien, w pewne bloki, aby każdy dzień miał swój program, aby każdy również dzień zawierał jakby swoją odmienność. Różnorodność, która także uwzględnia i, i, i zajęcia w ramach grupy wsparcia, arteterapię, różnego rodzaju treningi, psychoedukację. Staramy się, aby te wszystkie oddziaływania razem ze sobą zsumowane pomogły odzyskać taką pełną sprawność psychofizyczną.
Na oddziale dziennym psychiatrycznym pracuje cały zespół terapeutyczny. Jest to więc i lekarz psychiatra, i pielęgniarki, terapeuci zajęciowi, psychoterapeuci, no i właśnie psychologowie. Ja jako psycholog spotykam się z pacjentami najczęściej podczas grupowych zajęć terapeutycznych, przeróżnych. Mamy i trening społecznego poznania, trening funkcji poznawczych, trening umiejętności społecznych, grupę wsparcia i warsztaty psychologiczne, które prowadzimy najczęściej albo w formie psychorysunku, albo w formie takiej bajkoterapii dla dorosłych. Poza zajęciami grupowymi psycholog zaprasza też pacjentów do siebie na takie badania diagnostyczne, psychologiczne, które mają na celu albo pomóc postawić właściwe rozpoznanie, albo jakoś ukierunkować ten proces terapeutyczny. Więc jeśli zostaniesz na takie badanie poproszony, to prawdopodobnie czeka Cię rozmowa, taki wywiad oraz wypełnianie czy wykonywanie różnych testów. W razie pojawiających się nagle bieżących trudności, psycholog to też jest taka osoba, która pomaga w tym kryzysie, więc wówczas może zaprosić Cię na indywidualną rozmowę albo możesz sam przyjść z własnej woli. Wówczas postaramy się albo wspólnie znaleźć rozwiązanie, albo zaprosić kogoś jeszcze z zespołu, żeby pomógł nam to rozwiązanie odszukać.
Mogę też pokazać Ci inną perspektywę Twojego problemu. Mogę pokazać Ci jakiś schemat, w którym tkwisz i spróbujemy razem z niego wyjść.
Jedna z moich terapeutek zabrała mnie na oddział dzienny, by pokazać, gdzie on się mieści w naszym mieście. Podczas tego wyjścia rozmawiałem z lekarzem, ordynatorem oddziału i choć bez całkowitego przekonania zdecydowałem, że spróbuję. Zaraz po decyzji poczułem obawę. Zajęcie od poniedziałku do piątku. Codziennie rano, czy dam radę? Czy jestem dość chory, by tam uczęszczać? To przecież oddział. Duże grupy, do dwunastu osób i do tego osoby po kryzysach psychicznych, tak jak ja. Jak ich towarzystwo może mi pomóc? A może są bardziej chorzy? Co ja tam będę robił i do tego jeszcze nikogo nie znam? I do tego moja terapeutka na czas oddziału nie będzie się ze mną spotykać. Będę sam?
Zadaniem psychoterapeuty jest towarzyszenie pacjentowi w poszukiwaniu rozumienia, wiedzy na temat stanów, jakich doświadcza, na temat własnej emocjonalności, na temat pewnych schematów funkcjonowania, które stosuje w codziennym życiu. Osoba korzystająca z rehabilitacji, z leczenia w ramach oddziału dziennego może zostać zakwalifikowana również do psychoterapii grupowej. Psychoterapia grupowa, w ogóle psychoterapia to też forma leczenia, usprawniania poprzez funkcjonowanie w relacji. Aby skorzystać z tej formy pomocy, potrzebna jest gotowość, otwartość na wejście w grupę osób, które doświadczają podobnych trudności.
Staramy się także dbać o zdrowie ciała. Wykonujemy podstawowe badania laboratoryjne, monitorujemy działania niepożądane leków. W sytuacji, kiedy występują schorzenia towarzyszące, wymagające konsultacji specjalistycznych, wypisujemy skierowania i staramy się aktywnie pomagać i znaleźć możliwości, gdzie pacjent może skorzystać z porady innych specjalistów medycznych.
Pielęgniarka na oddziale dziennym często jest pierwszą osobą, z którą nasz pacjent ma możliwość rozmowy podczas pierwszego dnia na oddziale. To jest ważny bardzo kontakt, w którym budujemy już na tym etapie relację terapeutyczną z naszym uczestnikiem. Jako pielęgniarka dbam o to, by pacjenci zgłaszający się do mnie czuli się bezpiecznie, by otrzymali wystarczającą ilość mojej uwagi, zarówno przy przyjęciu, jak i przy każdej kolejnej rozmowie. Bardzo ważny jest czas, który pacjent spędza z pielęgniarką podczas podawania leków, wykonywania zabiegów medycznych.
Gdy pojawia się lęk czy ból u uczestnika, to w gabinecie pielęgniarki udzielamy szybkiego wsparcia poprzez rozmowę czy podanie leku lub skierowanie do innego terapeuty oddziałowego. Pielęgniarki często prowadzą zajęcia z grupami oddziałowymi. Są to psychoedukacja i trening higieniczny.
W trakcie terapii w oddziale dziennym staramy się również organizować wycieczki i wyjścia społeczności terapeutycznej do, do miasta, do otoczenia społecznego. Staramy się na bieżąco jakby mieć informacje o tym, jakie wydarzenia kulturalne czy artystyczne odbywają się w, w naszej okolicy. Jeżeli to jest możliwe, to organizujemy takie wspólne wyjścia i zachęcamy naszych pacjentów, aby też i oni brali w tym wszystkim udział, aby też poznawali, co się dzieje w miejscu ich zamieszkania, czemu służą takie wycieczki, wyjścia poza oddział dzienny. Są one niezwykle ważnym elementem postępowania terapeutycznego. Staramy się, aby nasze, nasze działania, prowadzona terapia, rehabilitacja nie odbywała się tylko wewnątrz samego obiektu, w którym znajduje się oddział dzienny, ale również, żeby ona miała charakter szerszy. Przełamuje to tym samym i stara się minimalizować lęk społeczny, który obecny jest u wielu osób z, z zaburzeniami w zdrowiu psychicznym. Wyjście w grupie terapeutycznej jest dla naszych pacjentów doświadczeniem bezpieczniejszym z uwagi na to, iż każdemu takiemu wyjściu jakby towarzyszy obecność terapeutów z oddziału dziennego.
Byłem pełen obaw i wątpliwości. Na szczęście wkoło mnie byli terapeuci. Rozmawiali ze mną, odpowiadali na pytania i wspierali mnie w realizacji podjętej decyzji. Jeszcze przed rozpoczęciem leczenia, na czas pobytu na oddziale otrzymałem terapeutkę specjalistycznych usług opiekuńczych. Sam chyba nie dałbym rady. Początkowo to ona wspierała mnie. Rano to był czas przygotowania się do zajęć poprzez rozmowę wspierającą, a potem to był czas pomocny w rozumieniu tego, co miało miejsce podczas zajęć na oddziale. Stopniowo zacząłem pokonywać samodzielnie tę drogę i radziłem sobie całkiem nieźle.
Terapia w oddziale dziennym trwa kilkanaście tygodni do trzech miesięcy. Natomiast w sytuacjach uzasadnionych, tego wymagających, kiedy stan zdrowia osoby potrzebującej wymaga przedłużenia terapii, mamy taką możliwość, a więc co do zasady ten czas nie jest w sposób ściśle limitowany. Staramy się Z uwagi na aspekt terapeutyczny nie przekraczać tego czasu trzech czterech miesięcy, aby osoba w kryzysie w zdrowiu psychicznym mogła także skorzystać z oferty innych ośrodków terapeutycznych, być może otworzyć się na nowe, nowe doświadczenia, nowe wyzwania terapeutyczne. Wypis z oddziału dziennego nigdy nie jest zakończeniem terapii, ale jest pewną wskazówką, co można robić dalej.
W ramach psychoedukacji dowiedziałem się, jak rozpoznać objawy zwiastujące nawrót mojej choroby i co mam robić, by kryzys się nie rozwinął. Podczas treningów umiejętności społecznych uczyłem się radzić sobie w sytuacjach interpersonalnych, jak integrować się społecznie, a także jak się rozwijać. Z kolei treningi społecznego poznania pozwoliły mi na pewno na poprawę życia emocjonalnego, adekwatnego spostrzegania faktów społecznych. Dowiedziałem się też, jak mogę wzmacniać swoje funkcje poznawcze, jak uwaga, koncentracja, pamięć, logiczne rozumowanie. Była też psychoterapia, terapia grupowa, grupa wsparcia, arterapia, terapia pracą, psychogimnastyka, treningi relaksacyjne, higieniczne oraz treningi umiejętności praktycznych. Dzięki stałemu planowi dnia i zajęciom, w których miałem okazję uczestniczyć, wiedziałem, że to był dobry wybór. Na oddziale poznałem szereg osób. To były osoby także po kryzysach psychicznych i właśnie dlatego były mi bardzo pomocne. Rozumiały, że może być mi trudno, że dusza boli i że nie jest łatwo zaraz po kryzysie. Bardzo się z nimi zżyłem. Najtrudniejszy czas podczas całego pobytu to był dzień wypisu. Nie wyobrażałem sobie rozstania z tymi ludźmi. Praca w grupie była kolejnym krokiem w procesie wychodzenia z kryzysu psychicznego. Cieszę się, że będę mógł tu wrócić, gdybym poczuł taką potrzebę.